Ło, ło, ło. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Ferytus, no a to jest kolejny odcinek z Frecich Ferypetii, dokładnie tak. A zaczynam troszeczkę nietypowo, otóż jestem w menu. Otóż dla tych osób, które chciałyby poznać listę modyfikacji dogłębnie, <laughs> bez skojarzeń, to właśnie to jest dla nich. Możecie sobie to skipnąć jakieś, nie wiem, pięć minut, nie no, trzy minuty. Także no. E, Coder pack to jakieś standardowe rzeczy mamy. E, Framework to nie wiem, co, niektóre rzeczy nie wiem, do czego służą. N E I no to jest to takie, N E I to jest taka modyfikacja, not enough items to jest jak Too many items, tylko że recepturki czy coś. Tu jest do Treecapitatora to coś, tu jest Treecapitator. E, To jest do Treecapitatora potrzebne, tak. E, To nie wiem, to jest do e, pasek damage'u, znaczy życia potworków. To nie mam pojęcia. To jakieś chyba bronie. To nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tu dodaję netherowe rzeczy jakieś. E, tu jest pełno rzeczy z Hexxita. Animal Bikes, Armor Bar Mod, czyli pasek jakiś, a, mm, ten z armorem chyba. E, nie wiem, nie wiem, backpacki to są plecaki, backtools to jest to, co z tyłu, jak macie na F pięć, co do F pięć to zaraz wam coś powiem. Um, jak macie F pięć, to z tyłu widać wasze bronie, czy tam narzędzia. Battle Towers to są wieży, potem Dungeon Dungeony, czyli to przygoda i tak dalej. Bibliocraft, no jakieś mebelki, buff bar, to jest jakiś pasek po prostu buffów, które dostaliśmy, czy jakieś miksturki i tak dalej. Chest transporter to nie wiem, pewnie coś z skrzynkami, transportowaniem, e, można craftować spawnery, to jest chyba jedna z modyfikacji, które sam dodałem. E, Dimensional Doors to są jakieś teleportacje, to co spotkaliśmy jedno chyba takie. Enchanting Plus, no to dodaje coś dodatkowego do enchantu. Hexxit Gear, no to jest jakieś coś, nie wiem, Horror Mod, to jest mój mod, który dodaje Infernal Mobs, Notory X Koi, znaczy nie mój mod, tylko ten, który dodałem, ten horror chyba. Uh, more people, more bows, czy więcej ludzi, więcej łuków, natura, natura coś tam, jakieś pluginy do Nei, e, jakieś coś, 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 Pokeball to chyba też dodałem sam, Primitive Mobs, prymitywne moby też dodałem sam, Pex Zulu to już chyba tu było, wszystko to jest do jakichś mobków i innych rzeczy, to nie wiem, to nie wiem. Rotten Flesh to Leather to jest e, craftowanie, o, Rotten Flesh, czyli tych co z zombiaków do skóry. E, sekretne pokoje, mm, jakieś kawałki dusz, czy coś takiego, tłumacząc Twilight Forest, Wicked Case i Trojima Chococraft. To chyba dodałem sam ja, bo nie pamiętam już dokładnie, Twilight Forest chyba już było. Dobra, co do dzisiejszego odcinka, cały odcinek będzie w F pięć.
Znaczy na F pięć challenge taki sobie dam. Czyli tak będziemy sobie po prostu grać. E, co do odcinka, mam tutaj jakieś itemki. Te itemki zdobyłem wszystko tutaj, to co mam i to, znaczy nie wszystko, ale tu większość rzeczy tych nowych a zdobyłem w dungeonach, w dungeonie społecznym, e, do którego się dzisiaj także wybierzemy, żeby nie było, że przegapiliście coś i tak dalej. Um, tutaj gdzieś macie przyspieszone tempo, jak ja się to będę przy-, e, przygotowywał. Gdzieś tutaj, jak kiedyś na odcinku wstawiłem właśnie przyspieszone tempo z, um, z zwiedzania właśnie tego dungeon. O. Aha! O! To możemy zrobić refile. Zróbmy sobie trzy refile. Więc tutaj macie przyspieszone tempo gdzieś, e, z, e, zwiedzania właśnie tego oto dungeon. Okej. Okay. What? Czy refile się robi? Oh my god. To ja mogę zrobić tak dużo rzeczy. O, jakieś pierścionki. Ile refili już się nie robi jest sztabek. Znaczy to jest jeden pięć dwa. Także macie tu gdzieś przyspieszone tempo. Zrobimy pełno refili, szczerze. Ale nie weźmiemy wszystkich, oczywiście. Zostawimy sobie trochę. Dostałem tam jakieś sztabki, także rozpoczynamy na F pięć. W ogóle tutaj mam takie dwa miecze, które dostałem właśnie. dwadzieścia jeden. O, brakuje mi dwa levele, serio? No dobra, resztę zostawimy. Połowę wezmę sobie. Wezmę sobie marchewki. E, co do marchewek, to zróbmy sobie też, ile damy radę, e, złotych marchewek, które troszeczkę lepiej, e, nas ś-, posilają, czy coś. Um, hmm, hmm, hmm. Co do strzał, to my musimy zrobić sobie coś takiego. U, u. A, już wiem. Okej, to chyba tak było ten crafting. E, Wind Arrow, może nie? Life, Sickle Diamonds, a to nie jest ten. O, Poison. Poison jak najbardziej. Darkness. O, weźmy takie dwa. Water. Water może być spoko. Zróbmy coś takiego. No i tyle powinno wystarczyć. Resztę sobie tu wsadźmy. E, weźmy też parę zwykłych strzał w razie czego. Mam jeszcze jakiś złoty łuk. E, dobra, weźmy sobie zwykły diamentowy miecz. Poekspimy dzisiaj. Um, i co do samej gry. Zmieniło się to. Może weźmy perełkę. Coś takiego. Aha, i co do... Mm, tak, tak. Mm, tak, tak, tak i tak. No. E, aha, jeszcze coś. <laughs> Co do samego... E, o. Co do samego mm, rozgrywki zmieniło się to, że po prostu, e, edytowałem... E, mam te flesze w ogóle? Nie. E, zmieniło się to, że zedytowałem sobie... Mm, zedytowałem sobie Game Rule, mianowicie Game Rule dwa w sumie. Game Rule dwa, e, mianowicie e, zróbmy dwa backpacki.
Um, backpacki to są plecaki, jakby ktoś nie wiedział. E, Game Rule dwa sobie z, z, zmieniłem. Mianowicie Game Rule, czyli zasada gry, tak jakby. Wbiłem sobie na LAN i włączyłem na chwilę cheaty. Już wyłączyłem, nawet nie mogę, czekajcie, tak mi się wydaje przynajmniej. Tak, o nie, mogę, lol. Już to włączę, sorry. A to nie wiem, to już... To chyba przez modyfikację mi się już ten, albo jeden pięć dwa, nie wiem, nieważne. E, ale nie używam tego jak coś. E, I tak, mm, co do właśnie Game Rule, zmieniłem sobie zasadę gry, e, mówiącą, że e, po prostu keep inventory, czyli zatrzymywanie itemków po śmierci. Zmieniłem sobie, że jest na true, czyli że po prostu... W którą my stronę idziemy? O, właśnie. E, tutaj to zwiedziłem bodajże, teraz idziemy do tego. Aha, hmm, dobra, za późno. Najwyżej sobie coś jeszcze na bieżąco mogłem sobie wziąć kilo w sumie. A weźmy jakiś bloczek w razie czego. Jakieś sandy, dopóki tu jesteśmy. Jakieś piaski, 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 piaski. Dobra, tyle powinno wystarczyć. E, zmieniłem sobie Game Rule Keep Inventory, czyli zatrzymywanie itemków po śmierci. Dlatego, że jest tu taki mobek śmierć, który zabija nas na hita. I to jest troszeczkę cheaterskie, dlatego ja bym sobie wolał Keep Inventory zostawić, e, a później się nie denerwuję. Więc mam nadzieję, że to po prostu tam to nie spowolni jakoś rozgrywki, będziemy, e, nie, nie będziemy jakoś tracić itemków i będzie całkiem sponio. Em, za to mamy troszeczkę trudniej, bo gramy na F pięć w tym odcinku. E, możecie też pisać challenge. Ten F pięć challenge wymyśliłem tak sobie na poczekaniu. E, no, spoko. Tak, w sumie on mnie nakłonił do nagrania tego odcinka, bo tak mi się wcześniej by nie chciało chyba. E, dobra. Jeszcze jeden game rule, który zmieniłem, mianowicie zasadę gry zmieniłem sobie jeszcze jedną um, odnośnie niszczenia, grifowania terenu przez creepery i te inne moby, które grifują teren. A zmieniłem sobie na false, czyli że nie grifują na teren już te moby. A, i to jest według mnie bardzo ok, ponieważ mm, ponieważ to będzie ciężko na F pięć. A, weźmy sobie to pięć dirtu. Ale będzie ciężko na F pięć. E, zmieniłem sobie to, ponieważ nie chcę szczerze e, grifujących mobów, które mi będą utrudniać grę. Aczkolwiek no powiecie, myślicie, a ten Ferytus ma łatwo, co tam jest? Wow, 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 wow. Tam widzicie na lewo ode mnie, od tej źródełka lawy. Tam jest taki ten cmentarz. E, możecie powiedzieć, że łatwo, ale to niszczenie terenu tylko mi przeszkadza, tracimy czas i tak dalej, a ja wolę sobie to spędzić jakoś lepiej. Zmia- nie, nie zmieniam F pięć, ale chciałem wam pokazać ten z przodu, tą kamerę. Mogłem sobie zrobić sobie diaksową zbrojkę, ale dobra. Um, troszkę nie wyszło, bo chciałem przeznaczyć na to przygotowanie trochę więcej czasu, że wiecie, takie kowadło, w ogóle kujemy jakieś bronie, lewe i tak dalej. No ale niestety nie wyszło.
E, chciałem sprawdzić w ogóle, jak z przodu. Z przodu by było masakrycznie ciężko. Budować też by było ciężej. Em, no a tak z tyłu F pięć Challenge, myślę, że spoko pomysł. Możecie coś o tym napisać. Jak, o, mamy tutaj, chodź na solo, chodź na solo, chodź, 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 chodź. Stre-, wow, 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 wow. O, wy szmatławce. O, gincie, gincie. Wow, zginął, zginął frajer. Wow, spadaj, spadaj, spadaj. Wow, what? O, giń, giń frajerze. Wow, co za creeper. Co ten creeper? Ah, serio? Umieraj. W ogóle mogłem sobie wziąć w sumie tarczę. A ty jesteś wolny, frajerze. Nie, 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 nie chciałem tego powiedzieć, nie, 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 nie. Dobra. O, łucznik. Musimy go podpalić, żeby było mu ciężej przeżyć. Dobra. Musimy zjeść refila. Refil, ha. Mamy. Co to za zwykły szkielet? Tutaj wsparcie wzywają. E, w ogóle musimy sobie wziąć jeden plecaczek sobie przeznaczymy. O, ale ciężko jest w takich tunelach. O nie, tam mamy śmierć. Serio. O, straciłem level. No przynajmniej jest taki minus tego Keep Inventory, że nie zatrzymuje levela. Ej, w ogóle muszę sobie coś ogarnąć, mianowicie o... Muszę sobie zobaczyć coś. Exp. Mm. Mm. Chest, może jakiś... Hmm. Nie, nie mam tej modyfikacji, która zostawia expa, a to by było całkiem O P. O! Protection dwa. Nice. Uuu. Dobra. <clears throat> Zróbmy sobie coś takiego, że weźmiemy sobie dirta, e, schowamy sobie tutaj te oto rzeczy. Mm, stawmy resztę. Ja nie potrzebuję tej reszty, ale dobra. Mm, czy znacie sposób na szybką, szybszą tra-, transport jakiś? Może sprawdźmy, czy mamy jakieś, e, coś z jazdą. Mm. Może drive. Um, o, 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 o. Uuu. To by było całkiem O P. Zobaczmy, co z siodłem. O, siodło możemy tak zrobić. Ale ja już siodło jakieś mam. Moglibyśmy jeździć na czymś. A siodło powinienem mieć przynajmniej. Gdzieś powinienem mieć. Wydaje mi się, że już gdzieś miałem, ale mogło się spalić. Także zróbmy... No, dzięki. Zróbmy siodło jeszcze od nowa. Jak to, jak to się siodło robiło? Saddle. Um, mhm. Takie coś. Czyli, aha, nitka. Nitka i co? I żelazo. Żelazo to nie jest problem. Mamy fabryczkę żelaza. Dokładnie tak. E, w ogóle Czemu nie słychać dźwięku z Minecrafta? Dziwne. Uuu. Akurat trzy. I co sobie zrobimy w ogóle za... Tak? Tak. Co sobie zrobimy w ogóle za... Um, może to nie tu? Co sobie w ogóle zrobimy za... To schowajmy w sumie też. Zrobimy za mobka.
Może, może, może jeźdźmy na... Na czym? Na czym jeździmy? Na czym będziemy jeździć? Na kurze? Weźmy na kurze. Weźmy na kurze. Będziemy jeździć na kurze. Hmm, nie. Eee, bike. Co my tu możemy? Chicken. A, to trzeba mięso. Cow, mięso, creeper, T N T, dino, ender dragon, ender pearl, ghast, u, ghast to by było, notch. Pająk. Pająk wygląda na okej. Albo szkielet. Spróbujmy szkieleta. Albo wilka, bo nie wiem, co z tego wyjdzie. Ale będzie dziwnie to wygląda. O, no, nie możemy, bo to jest troszeczkę chokobo. Uuu, uuu. Aha, coś takiego. Squid. Eee, Snowgolem, nie. Owca.
Świątecznie, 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 błagam. Muszę to mieć. Muszę mieć świątecznego... Błagam.
Muszę gdzieś mieć... Nie, ludzie. Ja wam to przyspieszę jakoś pewnie. Nie, ludzie, ja nie mogę się obejść bez... F O F. Świąteczne mopki. Wszędzie. A, jeszcze muszę zrobić. Dobra, pościnam drzewo, jakoś wam to przyspieszę, poskracam. Nice, ale pomysł. Bardzo dobry pomysł. Mm, ja nie widzę, co ja rozwalam. Aha, okej. Właśnie minus. Potrzebuję osiem tych sadzonek. Mam dwie. No dobra, porozwalajmy. Mm. Okej. Mm. Tutaj oczywiście moje standardowe parkury.
Dobra, robimy to, ludzie. Robimy to, ludzie. Dan, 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 dan. Nice, nice. Dobra, uwaga. Hops. LOL. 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 Zarąbiste. Muszę sobie zrobić, o, taki screenshot. Sorry, że zmieniłem na F pięć. Miał być bez zmieniania, zmieniania, ale musiałem to zobaczyć. Ludzie. To jest genialne. Nawet na czasie. <laughs> Nice. Jeszcze to zostawię za sobą ślady. Nice. I chyba, żeby tego nie marnować, musimy prawym kliknąć jeszcze raz. O, jeszcze wbijemy na górę, ominiemy te śmierci i te inne. A jak mam zleść? A, ej. A, okej. Okay. Muszę cię wziąć z powrotem. Nice! Nice. Co byś chciał, frajerze? O, o, tu są skrzynki, lol, ja wcześniej nie sprawdzałem. Jabłuszka jak najbardziej na propsie. Czy są skrzynki? Nie. Okej. Wchodzimy tak troszeczkę z zaplecza. Chodź tu, kurde, chodź tu, chodź tu, frajerze, chodź. No chodź. No chodź. No chodź.
O ty frajerze, o ty frajerze. O ty frajerze. Chodź. Zrobię ci strefę. O ty frajerze. Chodź, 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 chodź. Spierdzielaj. Spierdzielaj. Ucie... Aaaa. Dobra. <laughs> Drugi raz nas śmierć zabiła. Nie, nie lubię właśnie tego moba. Bardzo nie lubię. Czy mam coś z knockbackiem? Nie. Knockbackiem, przepraszam. Nie mam z knockbackiem chyba. Czy ja mogę strzelać? O, mogę strzelać. Ale to jest... O kurde, on ma piętnaście życia. To, to, to trzeba uważać. Bo było źle, jakby nas tak nagle, <laughs> wiecie, mm, zabiło nam reniferka i byśmy musieli od nowa. Kurde, ale trudne jest to na F pięć, powiem wam. Bardzo trudne. Gdzie jest ten frajer? O, nie ma go. Chodź, wracasz. What we gonna do? What we gonna do? What we gonna do? What we... Wow, Ender Steve! Ender Steve! Infected Steve! Infected! Infected! Zło! Detected. Zło się zbliża. Steve! Steve zainfekował. Nie! Refill. Refill. I'm gonna do this. Pokonam was. Pokonam. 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 Bez bucików. Bez bucików jadę, ludzie. W ogóle tamta śmierć jeszcze była specjalna, nie? Bo e, się podświetlała. O, mamy nekromantę. Chodź, frajerze. Masz strefę. Strefę. Ło, ło, ło. Ło, ło, ło. O, nie, nie, nie. Nie będę... Postaram się nie umrzeć. Postaram się nie umrzeć. Czekaj, to będzie trudne. Refill. Aaaa! Chodź tu, kurde. Precz z pajęczynami będzie... O ty frajerze, widzę cię, widzę cię, frajerze, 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 stre... Klepa. Co uciekasz? Co byś chciał? Co byś chciał, szkielecie? Masz swoich pomocników. Zazwyczaj biorę ich na pierwsze. O, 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 pięknie. Zabiliśmy go. Nie wiem, co dostałem jeszcze. O kurde, nie dość, że na F pięć, to jeszcze potrójny hardcore. O, o, buciki, akurat je potrzebowałem. E, wszystko biorę tym razem, bo wcześniej nie brałem wszystkiego. Jak mogliście to zobaczyć na przyspieszeniu. Nie miałem tyle miejsca w eku. Wiem, że tutaj są chyba jeszcze jakieś itemki. Chodź na klepę, chodź na klepę, stary. Dawaj złoto. Pięknie. Dawaj, dawaj. Jeszcze sobie zwiedzimy to. Niżej pójdziemy w te poziomy, bo tam jeszcze są skrzynki. Ale co prawda już tak mniej warte według mnie. O.
Um, Okej, musimy sobie... Um, dobra. Strzały? Nie, strzały sobie wziąłem wszystko. Tu jeszcze nie wziąłem. Dobra. O, zombie. Cześć zombie. Gin zombie. O, trzy perły, lol. Nice. A, tu były jeszcze itemki, tak, na górze, na, na pinterku, na pinterku. O, dobra. O, tutaj właśnie było dużo. I ja, nie. To właśnie hookshot, o to mi chodziło. O, Iron Shield. Iron, Iron Shield jest bardzo ok. Uuu. Tutaj musimy schować jakieś e, nieprzydatne na ten moment itemki. Mhm. Pięknie, dwa bloki złota. Nie no. Po prostu jeszcze te świąteczne skrzyneczki. No, no i ludzie, i kocham ten odcinek, kocham tą serię, naprawdę. Już chcę się nagrywać. Chodź tu, chodź na solo. O kurde, to jest specjalny, dobra, podołamy. Co, co ty mi zrobiłeś? Miecz wy, wy, wywaliłeś. No ty frajerze. Tak, tak pogrywasz, tak pogrywasz, tak pogrywasz. Wyrzucasz miecze, co? Wyrzucasz miecze. O, o, ha, ha. O, sztabkę dał. Chociaż sztabkę. Oj, level mamy, spoko. Dobra. Mm. To teraz. Idziemy tu. Creeper... A, nic nie zrobił na szczęście. O, ryba jakaś tam się zrespiła. Tu też ryba, lol. Ryby, fisze. Fisze. O, knajfy jak knajfy. A, o, tutaj jeszcze jakieś. O, kurde. Ludziki. Tutaj mamy same dobre rzeczy. Tam już otwierałem chyba tak, nie? Tak. Dobra. Mm. Tu mam jeszcze jakieś szkieleta. Tu też. O, śmierć, spoko. Śmierć jeszcze. Spierdzielaj. Spierdzielaj z tym. O nie, on może skakać, <laughs> zapomniałem o tym. Uh, wait, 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 wait. Muszę coś wymyślić na szybko. O, mogę go tak zabijać. A to by było nudne. Dobra. Mhm. Wiecie co? Nie chcę tracić levela. O, jeszcze zabiję. Nie mógłbym pozwiedzać dokładnie. Możemy jeszcze tam wbić na górę. Tutaj, bo coś czuję, że tutaj coś może być. Tutaj coś może być. No nic, okej. Okay. Pff, nie ma tak schować. A, o, dobra. Więc ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić. Czekajcie, muszę zobaczyć mapę. W złą stronę lecę. <laughs> W ogóle zrobię sobie screenshota. Ui, dobra. Ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcineczek się spodobał. Już kończymy F pięć Challenge, więc mogę tak sobie nagrywać. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Był on taki, powiedzmy, świąteczny, bo on tak fajny klimacik się stworzył sam.
Fajnie, że, że, że znalazłem takiego mobka. Naprawdę to mi ułatwiło grę. Nie musieliśmy się użerać z tymi mobami. Zastanawiałem się nad wyłączeniem w ogóle moba śmierć, ale teraz dzięki właśnie Keep Inventory i temu, to mogę zostawić te moby. Jest trudno, ale też nie jest za trudno, żeby, żeby denerwować nas ta gra miała. A właśnie gry mają cieszyć, a nie denerwować, więc o to mi głównie chodziło. Więc ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka, trzymajcie się, cześć, na razie, pa pa! Cześć! Hops. Reniferek! Jeszcze. O, tak, piękny screenshot. Cześć!